The palatal anterior superior alveolar nerve block is an easily administered injection that allows the operator to achieve bilateral anesthesia of the maxillary incisors and canines from a single palatal injection.
Znieczulenie podniebienne P A S A gałązek zębodołowych przednich i środkowych jest wygodną i przewidywalną techniką, która z jednego wkłucia umożliwia obustronne znieczulenie siekaczy i kłów.
The P A S A is an excellent alternative to administering multiple buccal infiltrations in a highly sensitive premaxillary region of the mouth when you need to achieve pulpal anesthesia to the six anterior teeth.
Znieczulenie P A S A jest dobrą alternatywą dla znieczuleń nasiękowych w odcinku przednim, gdzie zamiast kilku wkłuć możemy wykonać jedno i znieczulić od razu sześć zębów.
Let's discuss how to begin.
Zobaczmy, jak wykonać to znieczulenie.
Injection technique, P A S A, or palatal approach, anterior superior alveolar nerve block.
Technika iniekcji. Znieczulenie przewodowe gałązek przednich z dostępu w okolicy kanału przysiecznego P A S A.
Before you begin, verify the S T A system is set to the S T A mode.
Ustaw Wand S T A w trybie S T A. Do tego znieczulenia stosuj końcówkę roboczą z krótką igłą.
It is recommended that you use the thirty gauge half-inch bonded S T A one handpiece for this injection.
Pamiętaj, że stosowanie trybu S T A do tego znieczulenia zapewnia bezpieczną, kontrolowaną i stałą szybkość podawania anestetyku.
Please note it is critical to use the S T A mode for this injection to ensure that a safe and controlled single flow rate is maintained throughout this injection.
Podawanie anestetyku z większą szybkością niż w trybie Control Flow może doprowadzić do powikłań i lub zniszczenia tkanek.
Delivering the anesthetic at a faster rate than the control flow rate can result in adverse tissue reactions and or tissue damage.
Upewnij się, że funkcja aspiracji jest włączona, ponieważ należy wykonać aspirację w trakcie podawania anestetyku.
Make certain the aspiration feature is on, as an aspiration test may be performed during the anesthetic delivery. Site of injection.
Miejsce wkłucia.
This injection is initiated just lateral to the incisive papilla along the incisive groove while targeting the underlying nasal palatine canal.
Wykonaj wkłucie bocznie do brodawki przysiecznej, na linii fałdu podniebiennego. Skieruj igłę w leżący głębiej kanał nosowo-podniebienny.
The objective is to gain entrance into the canal and maintain contact with the inner surface of the bony wall of the incisive canal.
Celem jest dotarcie w okolice kanału. Rozpocznij znieczulenie P A S A techniką pre-puncture. Delikatnie oprzyj ścięty koniec igły na bocznej powierzchni brodawki przysiecznej.
Start the P A S A injection by using the pre-puncture technique. Gently place the bevel of the needle against the surface of the incisive groove.
Krok drugi. Ustabilizuj igłę uciskając ją wacikiem, najlepiej osadzonym na patyczku, który pozwala kontrolować nacisk.
Step two. Stabilize the needle by applying pressure from a cotton applicator.
Wacik wchłania nadmiar anestetyku i pacjent jest mniej narażony na nieprzyjemne doznania smakowe w trakcie podawania znieczulenia.
It's best to use a wooden-handled cotton applicator so that adequate pressure can be applied. The applicator absorbs any excess anesthetic solution and makes for a more comfortable needle entry. Step three.
Krok trzeci.
You will now initiate cruise control by depressing the foot pedal and counting three audible beeps.
Włącz automatyczny tryb podawania, naciskając delikatnie sterownik nożny. Usłyszysz trzy sygnały, a następnie komunikat Cruise.
After the third beep, the S T A system will announce the word cruise.
Wtedy zdejmij nogę ze sterownika.
Upon hearing this announcement, remove your foot from the top of the foot control pedal.
Wand S T A będzie w dalszym ciągu wydawać sygnał, co oznacza, że rozpoczęło się i trwa automatyczne, ciągłe podawanie anestetyku.
You will find that the S T A system will continue to beep, indicating anesthetic solution is continuing to flow.
Krople anestetyku na końcu igły wywołają efekt znieczulenia powierzchniowego.
The technique of allowing anesthetic to contact and diffuse to the outer layers of tissues produces a topical anesthetic effect, numbing the surface.
Nie penetruj tkanek na tym etapie. Przytrzymuj igłę na powierzchni jeszcze w trakcie kolejnych pięciu sygnałów.
Do not allow the needle to puncture the tissue at this time. Continue to allow the needle to stay on the surface for another four beeps before initiating needle penetration.
Potem wkłuj igłę. Krok czwarty.
Step four. Rotate the handpiece back and forth with a slight forward movement to allow a shallow puncturing of the tissue to a depth of one to two millimeters.
Obracając końcówkę delikatnie, wkłuj igłę na głębokość jeden do dwóch milimetrów, po czym zatrzymaj prowadzenie igły na cztery lub pięć sygnałów. W tym czasie krople anestetyku utworzą na końcu igły płaszcz anemizacyjny, a tkanki na drodze penetracji igły będą na bieżąco znieczulane.
Then stop forward movement to allow the S T A system to continue to deposit anesthetic for an additional four beeps before any further penetration of the tissue.
Krok piąty.
Step five.
Powoli wprowadzaj igłę w tkanki, obracając ją jednocześnie w prawo i w lewo.
Continue to very slowly penetrate the palatal tissue with a gentle back and forth movement, while simultaneously advancing another one to two millimeters before pausing once again.
Wprowadzając igłę, zatrzymuj się co jeden do dwóch milimetrów. Dotarcie igły do kości powinno zająć od ośmiu do dwunastu sekund, w zależności od grubości tkanek podniebiennych.
It should take anywhere between eight to twelve seconds to reach bone, depending on the thickness of the palatal tissue.
Krok szósty.
Step six.
Po dotarciu w okolicy kanału przysiecznego zatrzymaj igłę.
Maintain the needle bevel against the surface of bone once it's contacted.
Zobaczysz wyraźne blednięcie tkanek podniebiennych, które jest oczekiwanym skutkiem działania anestetyku.
You should begin to notice distinct blanching of the palatal tissue as an effect of the vasoconstrictor and the local anesthetic.
Jest to objaw prawidłowy. Kiedy igła znajdzie się w okolicy kanału przysiecznego, wykonaj aspirację.
This is normal and to be expected. Once the needle is within the nasopalatine canal and contacting the inner bony wall, perform an aspiration test. Aspiration is performed as follows. Depress and release the foot pedal and observe if any blood appears in the hub or tubing.
Naciśnij, a potem zwolnij sterownik i obserwuj, czy w przewodzie lub złączu pojawiła się krew.
If not, this is a negative aspiration, and you may then continue the injection by reinitiating the cruise control.
Brak krwi oznacza ujemny wynik aspiracji i możesz kontynuować podawanie znieczulenia. W przypadku dodatniego wyniku aspiracji, czyli obecności krwi w złączu lub przewodzie, zmień pozycję igły i powtórz aspirację przed dalszym znieczulaniem, aż do uzyskania wyniku ujemnego.
If there was a positive aspiration, as determined by observing blood in the hub or tubing, reposition the needle and then re-aspirate before continuing. After you have delivered the proper amount of anesthetic, you will notice diffuse blanching of the tissue.
Po podaniu odpowiedniej dawki anestetyku zauważysz rozległy obszar zblednięcia tkanek.
Once the suggested volume of anesthetic solution is dispensed, the needle will be removed.
Po podaniu zalecanej objętości anestetyku wysuń igłę. Zrób to tak, aby zapobiec dostaniu się anestetyku do ust pacjenta.
To avoid anesthetic sprayback during needle removal, use the following needle removal technique.
Gdy igła znajduje się jeszcze w tkankach miękkich pacjenta, wykonaj aspirację.
While the needle is still embedded in patient tissues, depress and release the foot control pedal.
Następnie odczekaj trzy sygnały, po czym wyjmij igłę z jamy ustnej pacjenta.
Count three beeps after releasing the foot control, and then totally remove the needle from within the patient's mouth.
Skieruj igłę z dala od pacjenta, aby resztki anestetyku z igły nie spadły na jego twarz.
Direct the needle away from the patient, as a small amount of anesthetic solution may still be present.
Teraz przedstawimy kliniczny przykład znieczulenia przewodowego gałązek przednich z dostępu w okolicy kanału przysiecznego P A S A.
We will now show a clinical example of the P A S A injection being performed. You can see the needle is applied to the surface of the palate, followed by the placement of a cotton applicator.
Zauważ, że końcówka igły znajduje się na bocznej powierzchni brodawki przysiecznej.
The flow of anesthetic is begun by initiating the S T A cruise control.
Następnie do końcówki igły przykładany jest wacik. Podawanie anestetyku rozpoczyna się przez włączenie trybu automatycznego.
Once the needle bevel enters the tissue, pause forward movement for an additional four to five beeps before advancing again.
Po wprowadzeniu w tkanki igła zostaje zatrzymana na czas czterech do pięciu sygnałów przed dalszym wkłuwaniem.
Next, simultaneously advance the needle one to two millimeters while rotating back and forth.
Następnie igła jest wprowadzana kolejno jeden do dwóch milimetrów z jednoczesnym lekkim ruchem obrotowym.
After the papilla has blanched, reorientate the needle more vertically to gain entrance to the nasopalatine canal.
Po zblednięciu brodawki ustaw igłę bardziej pionowo, aby uzyskać dostęp do kanału przysiecznego i powoli kontynuuj wprowadzanie igły, obracając ją jednocześnie w lewo i w prawo.
Continue to advance the needle very slowly while simultaneously rotating with bidirectional rotation.
W obrębie kanału przysiecznego wkłuj igłę na głębokość pięciu do ośmiu milimetrów.
Advance the needle within the incisive canal five to eight millimeters.
Wszystkie ruchy wykonuj powoli i delikatnie.
All movements must be performed very slowly and gently.
Przesuwaj igłę w głąb o maksymalnie jeden do dwóch milimetrów za każdym razem.
Do not move the needle more than one to two millimeters forward each time.
Nie wykonuj nagłych ruchów.
Rapid movements are contraindicated.
Kiedy igła osiągnie kanał przysieczny i jego wewnętrzną ścianę, zatrzymaj igłę i wykonaj aspirację przez naciśnięcie i zwolnienie sterownika.
When the needle is in the canal and contacting the inner bony wall, stop movement and aspirate by depressing and releasing the foot control pedal.
Do kanału możesz wprowadzić maksymalnie trzy czwarte długości igły.
Do not exceed three quarters Of the needle in, penetration into the canal.
Jeżeli wynik aspiracji jest ujemny, przytrzymaj igłę w tej samej pozycji i podaj odpowiednią ilość anestetyku.
If aspiration is negative, maintain position and deliver the proper amount of anesthetic.
Po podaniu odpowiedniej dawki anestetyku zauważysz rozległy obszar zblednięcia tkanek.
As the anesthetic solution is delivered, you'll notice distinct blanching of the tissue.
Po podaniu zalecanej objętości anestetyku wysuń igłę.
To avoid anesthetic spray back during needle removal, use the following removal technique.
Zrób to tak, aby zapobiec dostaniu się anestetyku do ust pacjenta. Gdy igła znajduje się jeszcze w tkankach miękkich pacjenta, wykonaj aspirację.
While the needle is still embedded in the patient's tissue, depress and release the foot control pedal.
Następnie odczekaj trzy sygnały, po czym wyjmij igłę z jamy ustnej pacjenta.
Count three beeps after releasing the foot control, and then totally remove the needle from within the patient's mouth.
Skieruj igłę z dala od pacjenta, aby resztki anestetyku z igły nie spadły na jego twarz.
Direct the needle away from the patient, as a small amount of anesthetic solution may still be present. It is the sole responsibility of each practitioner to identify, select, and administer the proper drug and volume for a given patient.
W zakresie wyłącznej odpowiedzialności każdego lekarza jest ustalenie, dobranie i podanie właściwego leku i jego dawki dla danego pacjenta. Następująca informacja została przygotowana przez firmę Milestone.
The following information serves as suggestion, not meant as definitive guidelines for any specific patient.
Wskazówki mają charakter ogólny i nie stanowią konkretnego zalecenia dla danego pacjenta.
The suggested drug and volume for the P A S A injection is two percent Xylocaine H C L, one part per one hundred thousand epinephrine.
Firma Milestone zaleca następujący środek i dawkowanie do wykonania znieczulenia przewodowego gałązek przednich z dostępu w okolicy kanału przysiecznego.
The drug volume of zero point nine millimeters to one point four millimeters, which is equivalent to three quarters to one full cartridge, is the suggested volume when performing the P A S A injection.
Dwuprocentowy chlorowodorek lidokainy jeden do stu tysięcy z epinefryną. Proponowana ilość środka do wykonania znieczulenia przewodowego P A S A gałęzi zębodołowej górnej przedniej to trzy czwarte do jednej pełnej ampułki.
If you elect to use a four percent concentrated local anesthetic drug, such as four percent articaine H C L, use half the dosage previously suggested and use caution when using these medications.
Jeżeli stosujesz anestetyk w stężeniu czteroprocentowym, jak na przykład czteroprocentowy chlorowodorek artykainy, to podawaj jedną drugą sugerowanej wcześniej dawki z zachowaniem stosownej ostrożności. Zapoznaj się z właściwymi materiałami źródłowymi zawierającymi wytyczne stosowania środków do znieczuleń miejscowych i ich dawek.
Please refer to an appropriate textbook reference source for guidance and recommendations pertaining to local anesthetic solutions and specific volumes.
The P A S A injection is very useful for those dental procedures performed in the maxilla.
Znieczulenie przewodowe P A S A jest użyteczną techniką znieczulania, w której z jednego wkłucia można znieczulić zarówno siekacze, jak i przedtrzonowce oraz tkanki miękkie w przedniej części podniebienia.
It effectively provides profound soft tissue and pulpal anesthesia of multiple maxillary teeth in a single injection without producing collateral anesthesia to the limbs and face, thus allowing greater post-treatment comfort.
Znieczulenie zapewnia zniesienie bólu, nie znieczulając przy tym warg czy twarzy, co znacznie poprawia komfort pacjenta po zabiegu. Ponadto pacjent podczas zabiegu zachowuje sprawność mimiczną, co ma szczególne znaczenie w stomatologii estetycznej, gdzie często prawidłowa ocena linii uśmiechu u pacjenta z odrętwiałymi wargami jest bardzo trudna.
Additionally, those procedures that require a more accurate assessment of the patient's smile line during treatment, such as aesthetic restorative dentistry, can be accomplished with this maxillary injection with no drooping lip.